Droga krzyżowa dla niewiernych. Dla niewiernych. Normalnie sporo pod górę trzeba było iść. Zmęczyłem się normalnie także. Ale to nie jest taka górka. Górka. Tylko tak trzeba zapier. Także idziemy zobaczyć, co tu ciekawego jest. To tu niemieckie Alpy. Mamy XIV wiek. Nie wiadomo, czy przed naszą erą. Czy jak to wygląda. Musicie sami ocenić. Niemcy są kuźwa piękne. Powiedzcie, że nie. Kto nie był, naprawdę, naprawdę warto choćby takie coś zobaczyć. <laughs> Widzę, że w nocy tu jest pięknie pewnie oświetlone. Piękna rzeczka. Mostek. Żadnych turbin wiatrowych nie widać. O, gnój. Tak to nie może być. Niemcy bez turbin wiatrowych. Ale tutaj przy Garmisch to tak za bardzo nie ma tego. Ale wreszcie Niemiec. To jest po prostu poezja. <laughs> Naprawdę byście musieli to zobaczyć. To do tych, co <laughs> twierdzą, że Niemcy demontują turbiny wiatrowe. <laughs> Ja pierniczę, jaki można ludziom kit wciskać. Nagrać filmiki na przykład rolnika, który obala turbinę wiatrową, która od 3 lat już nie pracuje. Albo co tam jeszcze mamy? Palącą turbinę sprzed 6 lat, która spłonęła w Polsce. A tak od 30 lat nie widziałem żadnej płonącej turbiny albo spalonej w Europie. Co tam jest jeszcze ciekawego? Nieopłacalność turbin wiatrowych. To naprawdę to mamy, w dziwnym świecie żyjemy, że kraje Europy wstawiają tysiące, dziesiątki tysięcy turbin wiatrowych, które się nie opłacają. To jest, nie wiem, gdzie tu jest logika, ale może coś w tym jest.
Może ja coś przeoczyłem? Może też Polska coś przeoczyła, postawiając, nie wiem ile w Polsce jest, 1400 czy 1800? Nie, 1400. 1800 to mamy kilometrów autostrad. 1400 turbin Polska postawiła, których się nie opłacają. A poprzedni rząd, czyli rząd PiS, szczycił się tym, ile te turbiny potrafią wyprodukować prądu. Że jesteśmy najlepsi w Europie. Kurwa, czy oni teraz coś zapomnieli, szerząc tą propagandę o nieopłacalności turbin wiatrowych? Chyba jeszcze znajdę ten może artykuł albo filmik, jak to rząd PiSu się chwali, jak dużo prądu potrafią wyprodukować turbiny wiatrowe. Ale pamiętajcie, jeżeli ludzie już nie potrafią w tych czasach myśleć, to łykają wszystko. Jak mi ktoś dobrze zapłaci, to też wam takie gówno wcisnę, że się w pale nie mieści. I mogę wam naobiecać jak prezydent albo jak premier Polski. Premier Polski był lepszy, ale zobaczymy, co zrobi prezydent otoczony, bezpartyjny prezydent otoczony ludźmi z PiSu. Dobra, nie męczymy. Idziemy na dół drogą krzyżową. I pamiętaj, myśl sam, bo to dużo daje.